Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmiku pokażę Wam dwie fajne rzeczy, jakie zrobiłem w tym pokoju, a będzie to elektrycznie otwierane okno i elektryczna roleta. Także zapraszam Was do oglądania. Aby sobie ułatwić funkcjonowanie, postanowiłem założyć elektryczną roletę. No dzisiaj to już nie jest coś nowego, bo elektryczne rolety to zazwyczaj są już w większości nowych domów i to za-, z-, zakładają ludzie sprawni oczywiście, no nie? To dla nas niepełnosprawnych jest to bardzo duże udogodnienie, no ale już to rozwiązanie jest od dawna, dlatego ja sobie właśnie postanowiłem troszkę ułatwić, tylko że ta roleta jest wewnętrzna, jak możecie sobie zobaczyć. Ona tam mocowana jest u góry tam na cztery kołki i generalnie cały mechanizm ma w sobie. Ja kupiłem gotową roletę, tylko trzeba było wybrać kolor. Ona ma tam wbudowany silniczek, ma do tego pilota i roleta, tam u góry mam gniazdko i ona jest wpinana do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Także generalnie montaż jest banalnie prosty, bo wystarczy, że na cztery kołki przymocujecie tą roletę, tak jak zwykłą roletę, wpinacie ją do gniazdka i możecie sobie operować pilotem. Tutaj mam pilocika. Oczywiście była też opcja, że można sobie to zrobić na telefon, ale ja akurat tej opcji nie mam. Wziąłem sobie tylko opcję na pilota. I tutaj jest góra, dół, zatrzymanie. Także klikam i roleta idzie do góry. Jest to bardzo duże ułatwienie właśnie dla nas tetraplegików. O, mogę sobie zatrzymać. Oczywiście roleta ma krańcówki, także generalnie sama się powinna zatrzymać, jak są dobrze wyregulowane. O i widzicie, roleta się opuszcza. O, mogę sobie ją zatrzymać. To ile chcę.
Oczywiście jest to jedno z prostszych rozwiązań. Ta roleta ma już kilka lat, dopiero dzisiaj nagrywam ten filmik, ale ta roleta właśnie ma kilka lat. I to jest po prostu proste rozwiązanie. Góra, dół, zatrzymanie i to wszystko. Dzisiaj już są takie rolety, że macie aplikację, możecie sobie tam w iluś procentach sobie ją yy, rozłożyć, złożyć, yy, wprowadzić jakieś tam automatyzmy. Yy, ja tego nie brałem, tak jak właśnie mówiłem, że ta roleta już ma kilka lat, ale no, dla mnie sprawdza się wyśmienicie. No to co, jedziemy z roletą do góry i pokażę Wam teraz najważniejszą rzecz, jaką właśnie dla mnie była, to otwierane okno. I największym problemem yy, stanowiło właśnie dla mnie otwieranie okna. Bo z roletą to tam wieczorami nie siedziałem w tym pokoju, to akurat jakoś tam nie robiło dla mnie to dużego znaczenia. Ale otwieranie okna ma bardzo duże znaczenie, ponieważ przychodząc rano, no pasuje ten pokój przewietrzyć chociaż parę minut, żeby wpadło troszkę świeżego powietrza. A jak na przykład y, jestem sam w domu, no to fizycznie nie mam jak tego okna otworzyć. No i właśnie zamówiłem sobie na AliExpress taki mechanizm. On też jest mocowany na kołki stropu. No i też tam jest na dwa kołeczki do okna. I on już ma w sobie krańcówki. Także tutaj mam pilocika. I to już jest nowsze rozwiązanie, ponieważ to, to kupiłem parę miesięcy temu. Także tam na ścianie mam ręczne sterowanie. Macie góra, dół i zatrzymanie. Tutaj mam pilota, który generalnie ma to samo, co tamto gniazdko, ale też jest opcja y, używania y, tego okna z aplikacji, na przykład Tuya Smart, i tam już możecie sobie y, ustawić harmonogram, kiedy ma się otworzyć, kiedy zamknąć. Możecie to okno otworzyć zdalnie, bo to wszystko łączy się przez Wi-Fi z waszą siecią. Także nawet z końca świata możecie to okno otworzyć, zamknąć. Także jest to bardzo duże udogodnienie. Jak na przykład jest zima i zanim przyjdę sobie tutaj do biura, to mogę sobie wcześniej uchylić okno na parę minut, zamknąć i jak już przychodzę, pokój mam przewietrzony. Żeby otworzyć okno, wciskam przycisk i okno się otwiera. Oczywiście okno mogę zatrzymać w każdej pozycji lub będzie szło, aż samo się zatrzyma. O, i teraz się zatrzymało. Okno jest otwarte. Wciskam drugi przycisk. Okno się zamyka.
No i tymi dwoma pilocikami mogę sobie yy, właśnie uchylić okno, zamknąć roletę. A o innych udogodnieniach zrobię jeszcze kolejne filmiki. Także oglądajcie mój kanał, będzie jeszcze sporo ciekawych rzeczy, nowych projektów. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!